Ooh, keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, witam Was, kochani, serdecznie. Mamy, kochani, nowy tydzień, jest dzisiaj, kochani, poniedziałek. Niestety, powiem Wam, pogoda jest brzydka, cały czas siępi. Jest po godzinie 11, ja za chwilę lecę po Damiana do szkoły. Miałam nagrać wcześniej tego vloga, ale stwierdziłam, że jednak chyba nie będę nagrywać. Ale teraz jednak stwierdziłam, że może zacznę go dzisiaj. Będzie więc może łączony z jutrzejszym dniem. Także od rana powiem Wam, że w ogóle dużo się działo, bo byłam też na targu w Krzeszowicach. Mąż miał akurat wolny, także my podjechali sobie, pooglądaliśmy, co mają ciekawego. Szczerze mówiąc, nic nie kupiłam, ale kurtek mnóstwo, czapek, powiem Wam, szalików, rękawiczek, no naprawdę mnóstwo tego, ale pogoda naprawdę fatalna. Tak my szybko obeszli, przyjechaliśmy do domu, akurat Damiana właśnie zaprowadziłam, no i my wtedy pojechali. Także miałam Wam coś nagrać, miałam się właśnie odezwać, ale stwierdziłam, że w taką pogodę to nawet nie ma co wyciągać aparatu i cokolwiek, wiecie, nagrywać. Ja teraz lecę właśnie za chwilę po Damiana. Mam nadzieję, że chyba przestało albo i nie, bo naprawdę pogoda jest bardzo brzydka. Mgły od rana, ale najgorsza to jest, wiecie, ta mrzawka. Na chwilę wyjdziecie, a jesteście cali po prostu mokrzy. Także, kochani, zaczynamy, kochani, vloga. Także Was serdecznie na niego, kochani, zapraszam. I tak jak, kochani, widzicie, sezon na czapki rozpoczęty. Ja właśnie lecę po Damiana. No powiem Wam, że troszkę zimno. Ja już, kochani, przyszłam z Damianem. Jesteśmy jeszcze tutaj właśnie na ogrodzie. Przyszliśmy zobaczyć właśnie tutaj na trawy. Damian patrzy, bo nieraz tutaj w trawie gdzieś rosną jakieś właśnie grzyby, więc sobie tam patrzy, czy coś właśnie jest. No powiem Wam, dobrze, że ubrałam czapkę dzisiaj, bo naprawdę zimno. Rano wcześniej jej nie miałam. No i niestety tak mi uszy zmarzły, tak mi zimno było. Ale teraz po prostu jest mi cieplej, jest mi cieplej. Czapka z alpaki to, wiecie, grzeje i jest cieplutko. Przestało padać, przestało siępić, więc jest taka pogoda, taka sobie po prostu chłodno. Powiem Wam, na drzewach już jest goło, łyso, tak no. Taka już, wiecie, jesień, końcówka jesieni, można by było powiedzieć. Dobra, moi drodzy, my lecimy do domu, bo jednak jest chłodno, nie ma co tutaj po prostu, wiecie, chodzić. Trawa jest mokra, w ogóle czuć, wiecie, taką wilgoć, bo skoro padało, no to jakoś tak niefajnie dzisiaj na tym polu. Ale ten czas, kochani, leci. Już jest prawie godzina 14. My już prawie z Damianem jesteśmy po obiedzie. Kamila jeszcze później dopiero przyjedzie gdzieś koło 16, więc ja teraz sobie nastawiam pranie, bo widzę, że mam tutaj na misce i jeszcze mam w koszu jakieś pranie, no to przynajmniej sobie zrobię. Pogoda, jak widzicie, tak szaro-buro, naprawdę jest niefajnie dzisiaj na tym polu. Cały czas utrzymuje się właśnie ta mgła. Teraz chyba też znowu zaczęło siępić, więc dzień. Nie lubię, kochani, takich dni, bo dlatego, że widzę, że już się będzie o wiele wcześniej właśnie teraz robiło, przez to, że jest tak, wiecie, szaro-buro i ponuro. No ale co zrobić? Kwestia, kochani, przyzwyczajenia. Mam nadzieję, moi drodzy, że po prostu jeszcze będzie chociaż troszkę ciepło, że wyjdzie w któryś dzień słoneczko i jeszcze będą naprawdę fajne dni. Takie, wiecie, ciepłe, jak były właśnie ostatnio. Miejmy taką nadzieję. A ja, dobra, moi drodzy, robię właśnie teraz, nastawiam to pranie i co, potem sobie zrobię chyba cappuccino. Muszę jeszcze z Damianem zobaczyć, czy tam nie ma do odrobienia jakiejś lekcji. Także widzicie, a w ogóle później chyba wieczorem pojadę jeszcze właśnie do Biedronki, bo ostatnio my właśnie nie byli przed tym weekendem, więc będzie trzeba chyba jechać dzisiaj, bo widzę, że już mi się mleko kończy, jeszcze tam masło, więc będzie trzeba zrobić jakieś, kochani, zakupy w Biedronce. A właśnie tak w ogóle, póki jestem właśnie tutaj w łazience, to właśnie muszę sobie jednak, stwierdziłam, powyciągam te wszystkie właśnie moje kremy z tego właśnie opakowania, bo dlatego, że dzisiaj trzeba właśnie wieczorem wystawić, bo będą zbierać właśnie te rzeczy segregowane, czyli wiecie, plastiki, więc ja się pozbywam po prostu opakowań i później sobie po prostu zastawiłam i później po prostu, wiecie, będzie trzeba właśnie to wynieść, posegregować. No, także ja sobie te kremiki wyciągłam, przynajmniej będzie w koszyku tutaj więcej miejsca. Oczywiście ten też sobie tutaj wyciągnę. Powiem Wam, że go też mam dzisiaj na twarzy. Ostatnio prawie każdy dzień go używam. Naprawdę jest świetny, rewelacyjny, jest tak delikatny, jest tak lekki. Także kochani, jak jeszcze nie macie tego CC z Eveline, to naprawdę Wam, kochani, polecam. Wejdźcie sobie na stronę, zobaczcie, bo ja go kupiłam w atrakcyjnej cenie, to było na promocji. A widzę, że jeszcze jakaś promocja jest. Nie wiem, czy dokładnie na to, ale widzę, że bardzo dużo kosmetyków przecenionych, nawet nie wiem, czy nie wszystkie kosmetyki. Także wejdźcie sobie na stronę i zobaczcie, Jest świetny, naprawdę go polecam. Także dobra, moi drodzy, ja sobie tutaj segreguję opakowania, wyrzucam, nastawiam oczywiście za chwilę jeszcze pranie. No i kochani, odezwę się do Was później. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj się już do Was, moi drodzy, nie odezwałam, więc jestem, kochani, dzisiaj. Tak jak mówiłam, będzie to vlog łączony z dniem dzisiejszym, dwudniowy. Także więc jestem. Wczoraj wieczorem powiem Wam, że już pojechałam do Biedronki. Już nie chciało mi się po prostu nagrywać, wiecie, szybko, szybko. Potem kolacja. Więc kochani, jestem dzisiaj. Jak słyszycie, może słychać w tle pralkę. Właśnie przed chwilą nastawiłam pranie. Jest po godzinie 7. My za niedługo będziemy wychodzić przed 8 z Damianem do szkoły. Więc stwierdziłam, że jeszcze sobie nastawię pralkę, bo później też muszę jechać właśnie po chleb, więc zanim to wszystko sobie ogarnę, to mi się wypierze przynajmniej pranie. Także kochani, nic mi nie pozostało, tylko zaprosić Was na kolejny dzień ze mną. I tak, moi drodzy, ja już jestem na mieście. Odebrałam sobie, kochani, chleb. Byłam jeszcze po takie świeże, wiecie, bułeczki, takie mini, małe kajzerki. Kupiłam sobie zmywacz do paznokci, bo właśnie mi się skończył. Wróciłam się do sklepu, bo szczerze mówiąc zapomniałam sobie. Także mówię, widzicie, taki dzień. Jadę właśnie teraz do domu gotować obiad. Damian w szkole, Kamila ma dzisiaj później, bo ma do wieczora, niestety do 18. No, także więc jadę, kochani, do domu. Właśnie <laughs> jestem, kochani, w moim samochodzie, w moim Audi. Mąż mój kochany naprawił mi właśnie samochód. Kupiliśmy te właśnie te podpięcia właśnie, co bak trzymają, także kochany mąż naprawił mi moje autko, także mogę jeździć. Byłam właśnie jeszcze zatankować, bo no nie miałam tego paliwa za wiele, bo wiecie jak z tym bakiem było, żeby gdzieś tam nie spadł czy co. No i zatankowałam sobie teraz autko i jadę, kochani, do domu. Chlebuś mam świeżutki, tak mi tu pachnie, jeszcze nie jadłam śniadania, jestem tak głodna, jak widzę te bułki. Ale cóż, jadę do domu i dopiero zjem śniadanie i zabieram się za robienie, kochani, obiadu. Pogoda dzisiaj jest lepsza niż wczoraj, powiem Wam, bo dlatego, że nie pada, nie siępi. Jest zimno, bo jest zimno, jak widzicie. Ja już ten mój kożuch, tą moją kurtkę ramoneskę taką, wiecie, z kożuchem już ubieram, bo powiem Wam, no wyjść rano teraz tak, wiecie, na letniaka czy w samej bluzie, no to powiem Wam, że no zimno by było. Dobra, kochani, jadę, uciekam do domu, odzywam się później do Was już z domu, zrobię sobie cappuccino i wtedy się do Was odezwę.
Jak widzieliście, ja już sobie zrobiłam cappuccino, wcześniej zjadłam śniadanie, no bułeczki, powiem Wam, wyśmienite, naprawdę bardzo dobre, takie małe kajzerki chrupiące, pyszne, zrobiłam sobie właśnie z serem żółtym, także jestem po śniadanku, mam zrobione cappuccino, parę łyków tylko wypiłam, bo kochani, przypomniałam sobie przecież, że ja mam pranie w pralce, także ja już tutaj sobie pralkę otworzyłam, właśnie przyszłam powyciągać wszystkie rzeczy z pralki. No i co, tak popatrzyłam tutaj, że no i tak dzisiaj muszę poodkurzać, także muszę jeszcze poodkurzać, ale to dopiero chyba jak Damian przyjdzie ze szkoły, bo za chwilę idę, zabieram się za robienie obiadu, dokończę sobie pić właśnie to cappuccino, jak wyciągnę pranie. I też mi się, kochani, przypomniało właśnie, muszę Wam podać przepisy na ciasto i na te krokiety, bo ktoś właśnie pisał z Was pod filmem, jeszcze nie zdążyłam, kochani, odpisać na Wasze pod filmem właśnie wiadomości, także moi drodzy, odpiszę na pewno, postaram się dzisiaj odpisać na nie. No i co? No i podam Wam od razu właśnie, pokażę Wam jeszcze raz, bo mi się wydaje, że ja Wam podawałam przepis właśnie na ten sernik i na te krokiety, ale nic się nie stanie, jak podam Wam jeszcze raz, jeżeli ktoś jest tutaj na przykład nowy, też pewnie nie wie, to później Wam, moi drodzy, pokażę, jak sobie nie zapomnę, te przepisy na sernik z brzoskwiniami i na te krokiety właśnie z pietruszką, z serem żółtym i z pieczarkami. Naprawdę wyśmienite są, tak obłędnie pyszne, są tak chrupiące te krokiety. Naprawdę uwierzcie, ja zawsze robiłam z mięsem, nigdy nie robiłam właśnie tylko pieczarki, ser i zielona pietruszka, natka, ale naprawdę uwierzcie, teraz robię częściej te niż po prostu z mięsem. No i to szybciej się w ogóle, wiecie, robi, także no naprawdę bardzo dobre, także na pewno Wam pokażę. No i ciasto to już swoją drogą naprawdę. Sernik taki łaciaty, wiecie, ciemny spód ciasto, sernik w środku z brzoskwiniami, no i na wierzchu te łatki takie też z ciemnego ciasta czekoladowego. Poezja po prostu, także wyśmienite, na pewno Wam, kochani, tutaj pokażę. Także dobra, ja się teraz zabieram za wyciąganie prania, no i idę wypić cappuccino i robię, kochani, obiad, bo później trzeba lecieć też po Damianka. Także widzicie, taki dzień, kurczę, no jak co dzień praktycznie. Rano zaprowadzić, później trzeba lecieć po niego, wcześniej też jakieś zakupy, pranie, sprzątanie. Zresztą sami dobrze wiecie, jak to jest. Także dobra, ja wyciągam pranie i później się, kochani, do Was odezwę.
Ale piękna, powiem Wam teraz pogoda, no naprawdę, zobaczcie, tak tu widno teraz, tak świeci słońce tutaj u mnie w tym salonie, no pogoda jest naprawdę rewelacyjna. Ja już właśnie kończę gotować obiad, Kamila już pojechała właśnie do szkoły, ja za niedługo znowu po Damiana, także więc, moi drodzy, czas leci naprawdę, ale szybko zasuwa ten czas. A tutaj, moi drodzy, Wam pokażę właśnie ten przepis, który wydaje mi się, że już Wam pokazywałam. To jest właśnie ten przepis na to ciasto, sernik z brzoskwiniami, także już Wam tu po kolei pokażę. To sobie zastopujecie i po prostu przepiszecie. Także więc naprawdę powiem Wam, przepyszny jest ten sernik. Także więc to jest właśnie, kochani, przepis. Tak sobie odpiszecie, zastopujecie, przepiszecie i będziecie mieć przepis ode mnie na ten sernik z brzoskwiniami. Zaraz Wam tutaj jeszcze pokażę przepis na te właśnie krokiety z tym serem, pieczarkami, no i oczywiście z pietruszką. Zaraz Wam tutaj podam, tylko sobie zobaczę, gdzie go po prostu mam. No i tutaj jest ten przepis właśnie na krokiety. Zobaczcie. Tylko oczywiście składniki na to ciasto to ja sobie robię swoje takie, jak po prostu robię, wiecie, na naleśniki. Możecie też tego zrobić, albo możecie swoje też zrobić. Tu macie na przykład nadzienie. No i tu jest jeszcze na jednej stronie, mam nadzieję, że się odczytacie, bo ja to tak na szybkiego właśnie pisałam, to trochę pobaźgrałam, ale ja się odczytam. <laughs> Naprawdę krokiety też są, powiem Wam, świetne i są przynajmniej takie chrupiące. Tu jest akurat przepis właśnie na te trójkąty. Ja za pierwszym razem właśnie robiłam trójkąty, ale potem zaczęłam je zwijać, wiecie, te jak normalne krokiety i też powiem Wam, bardzo dobre. To nie ma znaczenia, czy zrobicie je w kształcie trójkątów, czy zrobicie je zwykłe, takie zwijane, obojętnie jak chcecie. Mam nadzieję, że się właśnie odczytacie z tego mojego pisma, bo niektóre naprawdę są po prostu szybko, na kolanie nawet pisane, bo wiecie, jak gdzieś, ja to mam gdzieś z telewizji, czy gdzieś z radia, czy w ogóle gdzieś skądś, to na szybkiego po prostu ja to piszę, to wtedy baśgram, muszę sobie założyć z powrotem jakiś nowy zeszyt, przepisać to i wtedy będzie ładniej się, ale wiecie, jak to jest. Jak się już napisze, to jest napisane, jest po prostu, ja się przynajmniej odczytam z tego. Mam nadzieję, że Wy też chyba zresztą, chyba tak aż nie jest nabaźgrane. Dobra, moi drodzy, ja idę, trochę muszę sobie tutaj ogarnąć, posprzątać, muszę jeszcze odkurzyć, a za chwilę lecę, tak jak mówiłam, po Damiana. No i co, moi drodzy, taki vlog po prostu domowy, wiecie, jak co dzień wszystko trzeba po prostu, wiecie, robić.
No i moi drodzy, trochę rzeczy już ogarnęłam sobie. Muszę później zobaczyć, ale to jak dopiero przyjdę z Damianem, bo na stronie Eveline, moi drodzy, też jest, widziałam, duża promocja. Zastanawiam się, czy sobie nie zamówić właśnie jeszcze tuszu właśnie do rzęs, żeby, wiecie, mieć po prostu w zapasie kolejny. Tak więc chyba będę musiała zrobić właśnie jakieś jeszcze zamówienie. No i oczywiście zastanawiam się jeszcze nad kremem jakimś właśnie do twarzy. I moi drodzy, nad podkładem. Jest tam jakiś taki podkład w tubce, którego nigdy nie miałam, a już wiele razy miałam go kupić właśnie, bo też widziałam w Rossmannie. On dobrze po prostu kryje, tuszuje, więc nie wiem właśnie teraz, jak się nazywa, ale on jest w takiej beżowej tubce i takie fioletowe, ma chyba takie kreski tam czy coś, nie wiem, w każdym razie beżowy z czymś fioletowym. Jak ktoś, moi drodzy, ma go, to dajcie mi znać, czy on jest dobry, czy nie. Nie wiem, bo się właśnie zastanawiam, czy sobie go zamówić, czy nie, czy po prostu być przy moim po prostu tamtym, co zawsze, ten podkład liquid, co używam. W sumie go teraz nie używam, mam go z zeszłego jeszcze roku trochę, więc na razie go nie używam, bo używam ten krem CCC. Ale dajcie mi znać, czy ten właśnie w tubce jest fajny, czy nie. Zastanawiałam się też właśnie nad jakimiś kolorami, ale muszę jechać chyba do Rossmanna, żeby sobie po prostu, wiecie, wybrać, zobaczyć, jaki jest po prostu odcień, no bo tutaj jednak na tym to tak, wiecie, nie za bardzo jest po prostu go dobrać, więc jak który dzień pojadę do Rossmanna, to muszę zobaczyć właśnie, jaki jest kolor. Mam nadzieję, że jeszcze będzie promocja właśnie na niego na stronie, bo się zastanawiam, czy go teraz zamówić, czy po prostu później, bo jeszcze w sumie nie używam tylko ten CC, więc zobaczymy. Ale jak chcecie, to wchodźcie właśnie na Eveline, jak coś potrzebujecie, to zamawiajcie, bo jest naprawdę duża przecena. Także więc ja też sobie muszę za chwilę, jak przyjdę z Damianem, to sobie zerknąć właśnie na tą stronę. Pogoda w dalszym ciągu, kochani, piękne, ładne właśnie słońce. No super, naprawdę listopad też jest, jak na razie początek listopada jest też naprawdę ładny. I tak, moi drodzy, wczoraj w czapce, a dzisiaj, kochani, bez czapki, bo świeci przepięknie słoneczko. Zarzuciłam sobie tylko tą moją ramoneskę z tym futerkiem. Oczywiście się zaraz jeszcze zasunę. Spodnie takie potargane. No i do tego moje kowbojki takie czarne. No i lecę, moi drodzy, po Damiana. No i zobaczcie, moi drodzy, jak jest na polu. Słoneczko sobie świeci, niebo błękitne, więc fajnie. Nawet powiem Wam, teraz się o wiele cieplej zrobiło. W ogóle zobaczcie, jak te pięknie trawy wyglądają, tak związane wysoko, no naprawdę fajnie to wygląda.
W końcu, kochani, po domowemu w moim t-shircie z królikiem. No uwierzcie, powiem Wam, jak ja uwielbiam taką pogodę, jak widzę, że świeci słońce, to aż się wszystkiego, kochani, chce. Człowiek zadowolony, szczęśliwy, bo taka jest pogoda słoneczna, naprawdę świetnie jest. Zastanawiam się, czy nie pójdziemy później z Tofikiem gdzieś na spacer. Nie wiem, zobaczymy, muszę ogarnąć, zobaczyć, czy Damian ma jakieś lekcje do odrobienia, coś tam. I wtedy się okaże, czy w ogóle gdzieś pójdziemy, czy Damianowi będzie się chciało i czy w ogóle jeszcze będzie później słońce, bo teraz naprawdę jest świetnie. Pootwierałam wszędzie okna, jeszcze właśnie sobie tutaj w łazience też otworzę. No, pogoda jest naprawdę fantastyczna, sami powiedzcie, naprawdę jest jeszcze ładnie, żeby tak było. No, jeszcze trochę, także ta zima nam, moi drodzy, troszeczkę odejdzie. Szczerze mówiąc, ja nie spieszę się do tej zimy, nie spieszę, ale muszę Wam coś powiedzieć, otwierają lodowisko w ten piątek. Od godziny 15 będzie już otwarcie, także kochani, zastanawiam się, czy z Kamilą pojedziemy właśnie w piątek. Tylko że znowu tak, w piątek jest otwarcie, w piątek zaczyna się właśnie weekend, ten znowu długi weekend. No i nie wiem, czy nie będzie bardzo dużo ludzi, czy po prostu będziemy długo czekać, żeby wejść na tą taflę lodu, czy nie. No nie wiem, zastanawiamy się, czy pojedziemy w piątek w dniu otwarcia, czy po prostu w sobotę, niedzielę, nawet czy w poniedziałek, bo jest wolne. No nie wiem, zobaczymy, ale jest, jak ja się, kochani, cieszę, że już lodowisko otwarte będzie w piątek, to sobie tego nie wyobrażacie. Uwielbiam, uwielbiam jeździć na łyżwach, także więc cieszę się, że już po prostu będzie otwarte. Powiem Wam, że znowu będzie pewnie jakieś gwiazdy, będą jakieś bombki. Już będzie pewnie tak świątecznie, bo co roku jak jedziemy na to lodowisko w listopadzie właśnie otwierają. W tamtym roku było 11 otwarte. Teraz widzę, że trochę wcześniej otwierają, bo już od piątku. No to było tak ładnie ozdobione światełka, muzyka, no super. Już ten klimat taki, powiem Wam, będzie świąteczny. No, moim zdaniem już teraz mogą się pokazywać takie rzeczy, wiecie, w sklepach świąteczne. Od teraz to by naprawdę mogły być, no ale to już sami dobrze wiecie, jak jest, że to już było dużo wcześniej, więc no jest, kochani, jak jest. Ale się cieszę, bo przynajmniej człowiek pojeździ na łyżwach. Dobra, moi drodzy, koniec tego gadu-gadu. Ja idę podgrzać obiad, bo nie wiem, czy Damian już będzie jadł, czy nie, bo on w sumie jak przychodzi ze szkoły, to nie chce mu się od razu jeździć, tak dopiero gdzieś jest za godzinkę, czy za pół godziny, czy nawet i później czasem. A zresztą jest jeszcze młoda godzina, bo jest dopiero koło 13, 13 gdzieś. Także więc jest jeszcze, moi drodzy, trochę czasu. Także więc odezwę się do Was, moi drodzy, później, pewnie już może po obiedzie, aczkolwiek chyba, że będziemy na spacerze. No nie wiem, zobaczymy, jak nam się będzie, kochani, chciało.
A w ogóle, moi drodzy, tak myślę, że chyba już może być ten sezon taki, wiecie, otwarty na te rzeczy. Można już kupywać świąteczne. Nie ma się już tym, co przejmować, że było wcześniej, że to, że tamto. Można już, kochani, coś kupić, właśnie coś świątecznego, bo wiecie, w grudniu to już nie ma na co liczyć. To, co będziecie chcieli, to już będzie na pewno wykupione. Także ja też się coś rozglądnę. Chciałabym jeszcze parę rzeczy sobie dokupić w tym roku, żeby było bardziej w domu, wiecie, świątecznie. Także na pewno coś sobie kupię. A jak kupię takie rzeczy, to naprawdę zrobię taki właśnie haul zakupowy, taki, wiecie, świąteczny, bo mam trochę pomysłów i trochę rzeczy bym chciała kupić. Także mam nadzieję, że teraz już coś może kupię. Bo wiecie, kupiłam tylko dwa kubki i nic poza tym, także więc coś może dokupię. Kochani, ja się przyszłam teraz tutaj z Wami już pożegnać, zakończyć, moi drodzy, tego vloga. Jest już po godzinie 17. Nastawiłam kolejne pranie, tak, nie śmiejcie się, nastawiłam kolejne pranie. Niestety pobrudziłam sobie ten mój sweterek, więc wrzuciłam go. Jeszcze miałam parę rzeczy takich też jasnych do prania, więc od razu z nim wrzuciłam. Przebrałam sobie teraz na inny, bo dlatego, że jadę właśnie teraz, za chwilę będę wyjeżdżać po Kamilę do szkoły, bo niestety tak kończę przed godziną 18, więc zaraz muszę się zbierać. Więc kochani, ja już nie będę dzisiaj już nic nagrywać. Jadę zaraz także, więc kończę, kochani, tego vloga dwudniowego. Taki, kochani, vlog po prostu domowy. Mam nadzieję, że Wam też się będzie podobał. Jak się Wam podobał, to oczywiście pamiętajcie o kciuczku w górę, oczywiście o subskrypcji mojego kanału. Jeżeli ktoś ogląda i jeszcze nie subskrybuje, to bardzo proszę zasubskrybować. Będę, kochani, bardzo wdzięczna. Oczywiście zostawcie, kochani, jakiś ślad po sobie pod filmem. Będzie mi, kochani, bardzo miło. Ja już, kochani, uciekam. Pozdrawiam Was serdecznie. Mnóstwo, kochani, buziaczków i do następnego vloga.